Rodzinny van czy Porsche Carrera? Nie no, Porsche Carrera oczywiście, <laughs> bo myślę, żebym lepiej wyglądała. Wakacje w kraju czy za granicą? No w tym roku podobno za granicą, bo będzie taniej. Narty czy snowboard? Narty na pewno nie, to już wiem, a snowboard jeszcze nie wiem. Lewandowski czy Świątek? Nie no, Świątek. Zdecydowanie. Nie cierpię piłki nożnej. Trampki czy lakierki? No tak, po godzinach to, to zdecydowanie e, trampki, do, pra- do pracy lakierki. Biedny i szczęśliwy czy bogaty i nieszczęśliwy? Hmm. A nie mogłoby być, że bogaty i szczęśliwy? Siłownia czy książka? Hmm. No tak, yy, mózg podpowiada, że siłownia, tak, no dusza, że książka. <laughs>